Witam wszystkich na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali w mecz skrzydłowy z kimś takim jak Blade, aka Max, Maximow.
Siema, siema.
No i ciśniemy srogo, ja kupuję jakiś wabiczek. Pierwsza rundka. Jakiś śmieszny wabik na spawn. Jeden jest po twojej, nie wiem, prawej jak wyjdziesz, tam u góry. Przed spawnem. Do spawnu wszedł. No i sobie będziemy tak na chillku grali na skrzydłowy meczyk. Tam w ogóle jaki...
Tak to chyba boty były.
<laughs> No może. Jeden w ogóle przeciwnik się zabił od razu na dzień dobry, chyba się nas przestraszył.
Nie, ziomek na mnie wbił tak po prostu.
To nieźle. Dobra, lecimy srogo i rozgramiamy ich szybciutko i jak to tak szybko pójdzie.
Od razu plantuj.
W sumie nie widziałem ich, chyba na spawnie siedzą, wiesz? Czy to jest i tak ten jeden? A nie, z mojej strony. Gdzieś u góry chyba, nie wiem. Ładnie.
Easy for us.
Nie wiem, jeden ciągle sudoku popełnia na początku, co mnie dość dziwi w sumie. A drugi, no, gra. No, ale mam nadzieję, że tak, szybko rozgromimy ich tutaj, jakiś taki szybki meczyk, nagram jeszcze drugi meczyk.
To będzie chyba najszybszy wingman, jaki ogólnie był na świecie. Popełnimy rekord.
Jeden jest po twojej lewej, jak wyjdziesz u góry na tym. O, lecę do ciebie. <laughs> Widzę, że ja tu nie muszę grać w zasadzie. No bo co by sobie tu kupić?
Dobra, gościu, leć pofraguj.
No właśnie lecę teraz górą, bo tam dołem ciężko jest coś pofragować. No to nie mogę mieć takich statów, halo. No i heada dostałem, <laughs> nie? Sobie tu kupić.
Dobra, gościu, leć pofraguj.
Dobra, gościu, leć pofraguj.
Był na górze na tej kładce, nad tobą jest teraz mniej więcej. Aha.
Aha, okej.
No to tym razem dostaliśmy, no. Trudno się mówi. Jakaś kamizela, coś, granat kurde, dymny i no to by było na tyle. Smoki są bardzo przydatne na tej mapie, ci powiem. Smoki i te, i mołoty. Jeden na spawnie jest, kurde, nawet nie dał mi wyjść.
A, widzę, że AWP jest grana ładnie. <clears throat> Kurde, nie ten granat jeszcze kupiłem. Dobra. To że niby eko. W takim razie wykorzystajmy to. Flash. Jeden jest spawn, drugi nie mam pojęcia. Dobra. <clears throat>
Kosimy ich do jednego, dawaj.
No normalnie. Jedziemy z tym koksem. Czekaj, jakiś karabin, a dobra, SG kupię. Dobra, ja wylatuję od razu na ten, z dołu z flashem i tyle. Jeden u mnie, a drugi spawn chyba. Czekaj, ty masz bombę, musisz plantować, nie? Czekaj, skoro on siedzi na spawnie, to on nie ma nawet jak do nas przyjść, nie?
Hello, motherfucker.
No ale...
O, <laughs> czyli nie siedział na spawnie.
Dobra, flick się nie udał z AWP.
No niestety.
Jak coś dawaliśmy im fory po prostu.
Tak, wiadomo. To jest tak naprawdę dopiero 1/4 naszych pełnych umiejętności.
Teraz pokażemy połowę.
Tak jest. Same heady teraz będą. Nawet w nogę. <clears throat> Dwóch na kładce jest. Jeden spawn.
Obity.
A, awkę ma. Ja zrobię tak.
Plantuj i chyba cię będzie podchodzić górą.
Dobra, tam jest. On musi tu przyjść i tak. A, sprytne.
No, God!
Kurde, a myślałem właśnie, żeby tam nie przyszedł. Jeszcze byłem ślepy trochę.
Uda mu się niestety.
Ładnie to zrobił, to trzeba przyznać. A nie ma tego, nie ma defusa. Nie, miał defusa.
No, to były fory. Nie mieliśmy broni jakoś za bardzo, także no wiadomo. Ci powiem, ja teraz zamiast...
Także wiadomo, to była CD side mapa, to teraz wygrywamy.
No tak. <clears throat> W sumie większość map jest pod CT. Duża większość map. Jak nie wszystkie praktycznie. Ale to najlepsze młoto w moim życiu, Autentico. Idealnego flasha rzuciłem. Wyczucie czasu level perfecto. Degiel jakiś ze skinem może być. Czy naklejka popsuła tego skina trochę, ale trudno się mówi.
Nie wiem jak ty, ale ja lecę teraz ze Pro 200, Pro 200, Pro 90 znaczy się.
<laughs> Pro 90? Słuszny wybór. No to... Czemu to się tak odbiło?
Nie siadło trochę.
No właśnie widzę.
Wchodzi od góry.
Ale heada dostałem. Dobra, to im wyszło jakoś tak na farcie. Zrobimy tak, ja takiego, nie wiem, eko zagram. Pół eko. Dobra, tam palenie. Czekaj, ty jesteś tu. Skanuje mi. Wrzucam mu tam flesza.
Wchodzi od dolnej drzwi, dostał ze 3 razy.
No i pozamiatani. Dobra, oddawać kacze, złodzieje. Pełno naklejek, jak można tak... Tak jakoś, no nie. Dobra, lecimy. W kolejnej chyba tego kupię. Czekaj, rozwal tą szybę, tam rzucę tego. Uciekaj, uciekaj. A, dostałem to.
Aj shit.
Kurde, chciałem ich spalić, nie pykło. Dobra, wiesz co? Teraz robię tak, awka i lecimy z tym koksem. Osłaniaj mi szybę, ja będę patrzał na ten, na drzwi.
Spoko, ja pójdę od drugiej strony.
Dobra. Patrz, jak oni skanują mnie.
A, widziałem go tam. Dostał. Dobra, no i ostatnia rundka. Dostał po nodze. Jeden szyba. Jeden szyba, drugi był dół, chyba się cofnie na te drzwi pod tobą. No i elegancko.
Easy.
No, to by było na tyle z tego meczyku. Teraz będzie jakieś taktiko cięcie i będzie drugi meczyk turniejowy, bo ten odcinek byłby, no, trochę za krótki. Dobra, teraz wyszukujemy sobie kolejny meczyk. Zamiast Maxa jest teraz tym razem ze mną Pumsi Slemier aka Jancuch. Tam witam.
Dzień dobry, witam, witam.
No, tutaj akurat jako bot Czesław się pokazuje. I lecimy z kolejnym meczykiem skrzydłowym. Zaraz zobaczymy, na jakiej mapie. Poprzednio był Nuke, teraz nie wiem.
Tak zwany skrzydlak.
Tak jest. No i mam nadzieję, że będzie kolejna wygrana.
I to jest dobre miejsce na cięcie. W sensie, wiesz, o co chodzi.
Wiem, o co chodzi, no.
Tam rozgrzewkę możemy skipnąć. W sensie,
Rozgrzewkę też skipuję, no. Rozgrzewkę też wytnę.
tniesz ten materiał bardziej niż 16-latka.
<laughs> Siebie. Zapomniałeś dodać.
A, no tak.
<laughs>
Ale w gruncie rzeczy to o to chodziło w tym żarcie. To takie pozytywne. <laughs>
Ktoś się wytnie, no to takie pozytywne. <laughs>
O Boże, ale ten twój materiał poprzedni to fajny był, miło się to oglądało.
A dzięki, dzięki. O, a tu Siemek dołączył do nas.
Gramy w CS-a, Kuba.
Ej, ale
Czekamy już 10 minut na rozpoczęcie tego mecza.
No wiem, na was. No to muszę do was dołączyć.
Nie.
One eternity later.
Po jakichś 2000 lat, albo tam 2 milionach lat oczekiwania w końcu dołączyło nas do meczu.
AK 10 minut. Ale cicho. Shh, we don't talk about it.
No i teraz możemy sobie spokojnie zagrać meczyk skrzydłowy znowu na mapie The Nuke. Dewybuchacz tak zwany.
Tak.
Dewybuchacz atomowy.
Ios. Ale jakby no Nuke jest, ta mapa jest strasznie śmieszna, bo mamy trzy takie okropne wejścia, można powiedzieć. Po Terror to będzie okropne, a po CT jest ciężkie trochę do obrony, bo jest jedna taka duża przestrzeń, co trochę negatywnie wpływa. Dobra, za mądry materiał.
<laughs> Tak, jak na mój kanał to zdecydowanie za mądry. No, ale taka szybka analiza mapy, także teraz lecimy i rozwalamy ich normalnie. Musimy sobie dużo punktów w sumie nazbierać teraz, bo jesteśmy po AT.
Ios. Rzucę takiego taktycznego decoya, który w praktyce nic nie zrobił.
Znaczy, wiesz co, ja kiedyś przez decoya zostałem zabity z tego względu, że nie słyszałem, jak wróg idzie. Dwóch na tym, dwóch na okienku.
Dobra, ale jeden leży. O kurde, teraz ja mam.
Ma 10 HP albo nawet mniej. Masz go na hita albo dwa. Także jest luzik totalny. USP Tactical.
Wiesz co, ja bym się wycofał, bo tu mam pakę. On musi tutaj wychylić.
No masz tu pakę, także jest luks.
Chociaż nie sądzę, no. Wiesz co, ustawię się bardziej tu, żeby mieć oko na tą pakę. Za jakiś czas sprawdzać też inne miejscówki. No i ładnie.
I go zabijesz.
No i ładnie. O, czekaj, namaluję Kononowicza.
<laughs> Ja nie wiem, co mam, a ja mam coś takiego, ale śmiesznie.
<laughs> I czekaj, to o, żeby było kolorowo.
<laughs> No i elegancko.
Dobra, wiesz co, wezmę może jakąś brońkę.
Ja Degla se wziąłem.
O, wziąłem impact.
Ziup. Taki granacik.
Wiesz co, czekaj, rzucę tam, zasmokuję to. Teraz jest coś okno? Nie.
Nie wiem, ale wychodzili właśnie tymi drzwiami śmiesznymi. Okno... O, jest.
Dobra, leży.
Albo było.
Rzuciłem perfekcyjnego nade'a.
No to kozak totalny.
Tymi śmiesznymi to mój flash jak coś.
Spoko. No i dostał.
Ładnie.
Nie wiem, jak tak końcówkę go stykłem.
A miał coś fajnego, czy nie? Nie.
Skata miał tylko.
A, słabo.
Skat. No, także lipa trochę.
No taka mega lipa. Szkoda, że nie masz granatów albo garnatów jak Siemek style.
Siemek style. Nie no, mam garnaty, tam rzuciłem na tego.
O nie. Wychylił tymi dużymi drzwiami.
Właśnie
Okno.
palę go na pyrkie. Czekaj, ja się może schowam, albo nie. Albo się...
Pozbieraj po mnie garnaty. Tutaj coś leży. Smoka masz, to jest dobry. Jeden z dobrych.
Właśnie.
Uuu, ale smok.
Och, chyba się odpalił coś tam grożą
No, normalnie.
nam, albo że my się odpaliliśmy, nie wiem, bo to można odebrać na dwa sposoby tą wiadomość. Au. No niestety.
Dostałem trochę. Kurde, i teraz...
Chcesz coś, bo mam 5000.
No, możesz coś tam rzucić. Czekaj, gdzie ty tu jesteś? Tu jesteś.
Wumpa ci rzucę, żebyś miał taki pełny set, wiesz, o co chodzi. Ja też wezmę wumpa.
Przyciszyć się trochę muszę, bo to jest jakiś... No, taki... Za bardzo jesteś trochę. A jeszcze jakieś taktyczne dwa granaty.
Tak, wiem. Ja tu będę tak trochę na dole, żeby było śmieszniej. Chyba okno, wiesz?
Drzwi główne. Coś tam się działo, widziałem. Wiesz co? Okno ja zrobię sobie tak. Tak jest okno.
Wiesz co, ja tu tak bardzo defensywnie, to ci nie mogę pomóc.
Wiem, wiem, wiem. Kurde, nie trafiłem.
Wiesz co, ukryj się, sprowokuj ich do wyjścia.
Jeden będzie tutaj wychodził. Skanuję tu coś.
Dobra, trochę oberwał.
Kurde, nie mogę się wychylić, bo jeden jest na głównych drzwiach.
Ładnie.
A, taki rush.
Ale mamy pakę, nie? Więc on na mnie nie wyskoczy.
Czekaj, bo on... Czy nie palę cię? Kurde, bo to taki...
Nie, spokojnie.
Nie... Ładny fleszyk. Tylko że on go i tak nie oślepi, bo on jest za tym, nie?
Taki trafiłem.
Dobra, były główne drzwi.
No, elegancko. On miał chyba, on ma tylko digla.
Ładnie.
Ale to
Mogę ci dać kałaszka, chcesz?
nie, nie trzeba. Oszczędzajmy kasę. Chociaż wiesz co, mógłbyś mi kupić MK, bo ten jakby ekonomia.
To czekaj. Kałaszek czy MK wolisz?
Dobra, mogę z kałacha, to tam. Wiesz, bo ty byś miał za dużo kasy, byś potem stracił trochę.
No tak. Czy mi tam w sumie obojętnie, chyba do M-ki się nieco bardziej przyzwyczaiłem ostatnio. Jeden chyba góra. Coś... Tak, jeden góra. Aj, nie... Granat akurat trzymałem, nie zdążyłem rzucić. Chciałem się schować.
Nieważne.
Ajajaj, zepsułem bardzo.
Nie no, nie ma źle, 3-2.
No ale jesteśmy po tej lepszej stronie, nie?
Aha, no tak.
Dobra, mogę ci dropnąć jamkę. Czekaj, już ci dropię.
No to kozak totalny, dzięki. To ja w takim razie kamizela i granaty.
Wiesz co, zraszuję ich tak podle bardzo. Jest obity dosyć mocno, ała. Nie, za 21 niestety. No i widzisz, moja emeczka.
No i elegancko. Twoja emeczka, oczywiście. Ona miała skilla, bo czyjaś.
Ale
To trzeba pamiętać. Nawet jak nie ma skina, to jak jest od kogoś, no to ma skilla w sobie zachowanego.
no, w pewnym sensie tak. Biedny, dropnąłbyś mi coś, bo jakby nie stać mnie znowu.
A to patrz, oddam ci tą, jakże to skillową emeczkę.
Okej, dziękuję. Jakby, no, spłukałem się w ataku.
No, no, luks.
Ej, już weszli.
Ale dropłeś mi tam.
Weszli na BS-a, niestety. Dostałem prawie
Ale heada dostałem. Przyps. No po prostu za tym dziwnym, wystającym dziadostwem.
okno.
Nie no, na BS-ie. Za tym gównem.
Reaktor tak zwany.
No, reaktor. Ło.
Ała. No ale to było...
Walka na ślepo. Chyba że WH jakiś taktyczny.
No. Wiesz co, teraz ja bym ich znowu zraszował.
Ja bym... Ja zagram Eko teraz. Tylko kupię tego.
To jest ostatnia.
How to...
Musisz kupić.
No to tak zrobimy. Granaty to są mega ważne, nawet zamiast kamizelki to kupię granaty.
No i podoba mi się.
Aha. <laughs> A, no tak, XM Time. Widzę. Shogun.
XM-ka to jest dobra broń.
To jest bardzo dobra broń, no. Nie ma to jak szybkostrzelny ten... Bardzo szybkostrzelny shotgun, no.
Shotgun. W praktyce automatyczny albo półautomatyczny. Nie wiem w sumie.
Tu są w sumie digle całkiem przydatne.
Nie no, na pierwszą digla no trochę przypsik.
Wolę digle niż pistolet na wodę.
No w sumie, ale no.
AK Glock. Je, dwóch na spawnie siedzą, na spawnie siedzą. No, ja mu heada strzeliłem, a nie on mi. Kurde, dwóch na spawnie było, no.
Ała. Przykra sprawa.
Ja, kurde, ja też heada od niego dostałem, ale dosłownie miałem celowniczek na jego główce, tak elegancko.
Wiesz co, dobra. Nowa time.
<laughs> No, nowa time.
A chodź tymi mniejszymi drzwiami. Wiesz, którymi. Takie szybkie te mniejsze.
Ale, no wiem, które, te na dole, ale przecież jak ty chcesz znowu tam iść?
No, będziemy unikać strzałów. Smoki, widzisz, i już nic nam nie mogą zrobić.
O wow, oberwałem.
Teraz to my jesteśmy na wygranej.
<laughs> No chyba, że nas zarzucą granatami. Kurde, bo ty nie masz granata żadnego, nie?
No nie stać mnie. Czekaj, ja się wrócę na inne miejsce, przejdę oknem. Albo tymi śmiesznymi.
O, rzucili mi smoka.
O nie. Jeden jest minus 44. Nie wiem, jak ja to zepsułem.
No nie, nie dałem rady. Kurde, ja mu też 14 HP zadałem.
Dobra, ale mamy dużo kasy.
Wiesz co, nowa na dole to chyba nie jest dobry.
No tak pół na pół z dobrym pomysłem, ale
Czy jak mają granaty, no to GG.
jakbyśmy się utrzymywali.
Dobra, trzeba...
No,
Dobra, postraszę ich jakimś full eco. Taktycznym decoyem. I lecę tędy.
są, na pewno jest jeden spawn.
A drugi jest...
Tak, jest jeden.
Nie wiem gdzie.
Dostał heada. Widzisz? To się nazywa taktyka.
Ładnie.
Możesz chyba na spokojnie wyskoczyć. Wiesz co, masz bombę, nie?
Dobra, drugi też wyspałem.
Ale okej.
Usłyszałem tam właśnie jakiś przód.
Oni mają Famasa. Famasa to ja biorę.
Ja Famasa, ci powiem, mało z niego strzelałem i przez to też nie umiem z niego strzelać.
Znaczy, no, co do umiejętności, to też tak średnio umiem, ale lepsze to niż um.
Nie znam... No tak. No tak, po prostu ja nie znam recoila tego Famasa. Dobra, zasmokowałem... Aha, dobra, czyli widzę, że mamy podobny tok myślenia.
Plantuję.
Jeden jest przy spawnie, siedzi po mojej prawej. Dobra.
No jakby ja jestem zasmokowany. Okej, już nie.
Elegancko.
Mam AWP.
Uuu, ładnie. Tylko nie wiem, gdzie ją chcesz wykorzystać po stronie T.
No chyba jedyne miejsce to jest okno.
Znaczy, no na to wygląda. Z tego, co można zaobserwować na tej mapie. Dobra, ja teraz do pójdę w takim razie.
No chyba, że oni chyba raszują. Tak, raszują.
No to ukrócę ich rush. Aha, dobra. <laughs> Jednak nie. Był chyba na rampie nade mną, zeskoczył mi na łeb.
Kurde, to jest zawsze tak, nie?
Timing.
To jest tak zawsze.
Timing.
Że ty chcesz coś zrobić, na przykład wyciągasz granata czy coś, a nagle potem ci wyskoczy, no i jest po tobie.
<clears throat> No tak.
Oni grają defensywnie, więc możemy to wykorzystać przeciwko im, robiąc szybkie planty.
Flash.
No spokojnie.
Ło.
Już są w złym miejscu. Jeden już wszedł na górę, więc to już jest po nas.
No. Przypał.
Muszę iść na górę w takim razie. Jeden jest...
Za reaktorem.
O, właśnie chciałem cię ostrzec.
A jeśli chciałem tak stopniowo wychylać i akurat się nie popatrzyłem tam, gdzie miałem się popatrzyć.
Chyba ten reload to niekoniecznie dobry pomysł. Nie mam smoke'ów, a on jest nade mną.
Nad tobą jest, no.
Ja nie wiedziałem, czy on tam jest, nie? Więc nie zrobiłem full auto. Wiesz co?
No, no, no.
Musimy to wygrać teraz, więc nie wiem, szybki rush na nich.
Można spróbować.
Znaczy, jak tego nie wygramy, no to będzie przypał.
No to będzie o remis gra.
No. Więc tak szybki rush by się udał teraz. No i oni już mnie zastopowali skutecznie. Smoki będą tutaj kluczowe. Dobra.
Jeden spawn.
Dobra, jeden leży.
AWP, uważaj.
Okej, spawn AWP.
Dorzuciłem mu tego.
Nie wierzę.
Kurde.
Oła. No to to jest problem akurat. Dobra, to myślę, że...
Teraz to jest masakra. Kto tu dołącza?
Nie no, przez to, że byłem obity, to no Siemek i ten.
Jak?
Ej, ale chodaki, wiecie, że to są nagrywki, nie?
Dobra, to jeszcze to gramy nexta.
No gramy nexta.
Dobra, jeden leży.
Uwaga, flesze rzucam. No, ładnie. Kurde, tylko że remis, ale no szkoda.
Okej, przynajmniej remis, nie? Bo już byli zbyt pewni siebie, nie? To był już problem.
Ale no, lepsze to niż ten, niż przegrana.
No, byłeś ode mnie lepszy o całe 3 kile.
No to myślę, że można zakończyć
Tak jest. Ten odcinek uznaję za zakończony. Wszystko było elegancko, oprócz naszego 15-minutowego czekania na meczu.
w wyniku.
No i w wyniku 8-8 zamiast 9-7 dla nas.
A,
No ale no. Przyps.
nie każdy jest mądry i umie grać w tą grę. No to jak się tam wam podobało, to tam, nie wiem, wynagrodźcie twórcę i no ja tu jestem tylko taką, wiecie, zabawką.
Tak. <laughs> Ty jesteś dobry towarzysz broni, który ugrał ostatnią rundę i jest kozak totalny. No, a ten odcinek kończymy. Dziękuję za oglądanie. Jak się podobało, zostawcie łapkę, subika. Zachęcam bardzo i cześć.